Cześć! Dzisiaj pokażę, jak zmierzyć pasek, aby dobrać go z katalogu. Na początku mierzymy szerokość 16 mm. Następnie mierzymy wysokość 13 mm. Długość pasa mierzymy po obwodzie 1420 mm. Mając już dane z pomiarów, możemy przejść na stronę, wyszukać pasy klinowe i koła pasowe, pasy klinowe. Przechodzimy do filtra. Szerokość wpisujemy lub wybieramy 16 mm. Wysokość przy tej szerokości występuje tylko 13 mm i wybieramy długość podziałową. My mierzyliśmy po obwodzie, więc ten pasek, ta długość będzie trochę dłuższa niż długość podziałowa, bo długość podziałowa jest mierzona po środku pasa. Mamy dwa paski 1400, 1410. W zależności od tego, jaki mamy napinacz, to wybieramy ten lub ten. Dodam jeszcze, że szerokość pasa mierzonego, zużytego może być nieco mniejsza ze względu na zużycie. Również wysokość też nie musi być idealnie 13 mm. Może być niższy, jeśli jest bardzo zużyty.